Tu na ziemi wszystko, co dobre, niestety się kończy. Także dzisiaj wyjeżdżamy z nadmorza. Trochę nam smutno, bo rzeczywiście Bóg nas żegna też pięknym słońcem. No, morze i tak dalej, morza szum, człowiek by chciał jeszcze zostać. Ale, tak jak powiedziałem, musimy się przyzwyczaić tu na ziemi z ciągłym traceniem tego, co dla nas jest cenne czy dobre. Tracimy piękne miejsca, tracimy osoby, które kochamy, tracimy niekiedy przyjaciół, tracimy ciekawe zajęcia. Ale chrześcijanin cały czas myśli: Boże, jeśli zabierasz mi to, to znaczy, że chcesz mi dać coś lepszego. Boże, jeśli pozbawiłeś mnie jakiegoś dobra, to znaczy, że dasz mi dobro jeszcze większe. Boże, jeśli nawet wszystko na ziemi zostałoby mi odjęte, to mam Ciebie, a Ty na mnie czekasz w niebie z nowym mieszkaniem, z nowym ciałem i z życiem z Tobą na wieki. Dlatego chrześcijanie, nawet jak coś tracą tu na ziemi, to tracą to z uśmiechem, bo wiedzą, że mają skarb niezniszczalny, gdzie ani mól, ani czas, ani złodziej, ani nic innego nie może im tego skarbu zabrać. Skarb w niebie. Ważne, żeby inwestować życie na ziemi nie dla przyjemności ziemskich, ale dla tego skarbu w niebie, bo tam spędzimy najwięcej czasu, całą wieczność.